Wracam, słuchajcie, do Was innego dnia. Będziemy kontynuować dalej. Nagrałam te kilka sztuk i już nie zdążyłam nagrać dalej, więc bierzemy się za kolejne. W szczególności, że dzisiaj odebrałam kolejne dwie paczki, więc chciałabym się w ogóle tego pozbyć w końcu stąd. Więc jedziemy dalej. Poczekajcie, wezmę sobie nożyczki. To jest jeszcze nie wszystko. Chyba jeszcze z trzy sukienki. Jedną wysłali, dwie jeszcze nie, ale to tam już sama końcówka. Tu jest najwięcej tego towaru. Pakują, słuchajcie, błękity. Brokat, słuchajcie, odkurzam z podłogi już trzeci dzień, nie? O wow. Ale ładny kolor błękitny. Trochę dzisiaj pogoda będzie nam może nie oddawała do końca jakość nagrania, jaką byśmy chcieli, ale jak patrzyła na pogodę, to musiała czekać do soboty, a jest środa, także szkoda po prostu mi, żeby to leżało. Powiem Wam, że ładnie to wygląda. To jest zupełnie inaczej wykonane niż tamte poprzednie. Jest to lepsza jakość, zdecydowanie. Krótko mówiąc, zakładamy. Słuchajcie, tutaj jestem bardzo miło zaskoczona. Zobaczcie na to. Od razu Wam wspominam, że to jest o wiele lepsza jakość. Tu mamy marszczenie, dekolt. Jak widzicie, on jest taki tu w serduszko. Ramionczka są takie lekko padające. Jedynie co do długości, no to ja bym się wykończyła, jakbym miała na poprawinach mieć taką długą sukienkę. Poczekajcie, chcę się przejść. O, żeby Wam pokazać zamysł. Ale no w tym się wtańczyć by nie dało rady. I wiecie, no, na pewno by do skrócenia musiał być. Ale tak. Tylko to jest jedna ze sukienek, między innymi, które brokatowe miałam. Oczekiwałam troszeczkę innego stylu, ale sama w sobie jest po prostu, no bomba. Zobaczcie tył. Ładnie. Ładnie to wygląda. I w ogóle, co jeszcze trzeba wspomnieć? Czekajcie, bo tu się ciągnie. Ten rozpierdak jest sexy. On naprawdę robi tutaj tak samo niezłą robotę. No dobra, ta jest po prostu strzał w dziesiątkę. Jakby tylko ktoś oczekiwał właśnie takiego wzoru, to wykonanie wszystko spoko. Liczcie się z tą cekiny, więc tak czy siak one będą gdzieś tam was kuć, będzie je czuć, ale no po prostu bomba. Dalej też jest błękit, ale materiał jest taki, jakby mniej tych cekin jedna na drugiej była i jest bardziej przyjemne. To od razu się jakby rzuca w dotyk, bo wszystkie będą długie, bo ja chciałam długą sukienkę. Ta jest na ramionczka. O tak. Tył ma bardzo długi, w sensie plecki.
No dobra, zakładamy. Więc tak, ta spokojniejsza jest sukienka, przez to, co nam tutaj się dzieje, jak widzicie, od góry, bo jest po prostu na ramionczkę. Jeszcze tutaj no, pewnie źle podociągane, ale sam fakt założenia jej. Powiem Wam tak, jest naprawdę całkiem niezła. Na pewno kupuję tym, że jest mięciutka. No, mamy sukienkę znowu długą. O, więc ona jest takich, co miałeś tam z tyłu ciągnąć, ale to nie wchodzi w grę. Co ma zarąbiste plecy. Zobaczcie na jej plecy. Widzicie to, jak to sexy wygląda? Normalnie mega. Tutaj wygrywa na pewno plecami. Bardziej czuję podkreślony kształt, przez to, że tutaj właśnie kończą się plecy, to bardziej ona mi tu podkreśla i to lepiej wygląda. Ale osobiście tą sukienkę to bym mogła założyć do kogoś na wesele, ale nie na swoje. Jest tutaj dla mnie no zbyt skromnie, aczkolwiek widzicie, ona się mieni w taki delikatny, pudrowy róż, mimo tego, że jest błękitna. Piękna. Kolejna sukienek, naprawdę piękna. Zobaczcie sobie wstawki przed i porze. Te niektóre sukienki naprawdę w ogóle nie odbiegają tym, co tam producent, temu czy AliExpress, znaczy tam producenci wystawiają te sukienki, też widziałam. Jest na oryginalnych zdjęciach. Złoto. A to już wiem, jak, bo pasek ewidentnie ma taki na środku, więc już wiem, jaka to jest sukienka. Bardzo zbliżona do tych, co zakładałam, bo jest tutaj też na ramionczka. Tutaj po środku ma tasiemkę, ładnie nam tu dekolt zrobi. Tutaj i resztę długie, długie złoto. Jak widzimy, nadal w cekiny. No i mamy kolejną. Tutaj jedynie trzeba od razu zwrócić uwagę na dekolt, bo tu dekolt naprawdę pięknie się układa. Te miseczki są fajnie tutaj zrobione i za to pochwała. Jedyne co, nie dla każdej wysokiej dziewczyny. Bo tu, umówmy się, ale od razu może coś ktoś zobaczyć. Duży rozpierdak, który po prostu no, robi tu robotę. Nie powiedzmy, że nie, bo to jest cały atut jakby tej sukienki. Na mnie wydaje mi się, że jest za duża, bo nie robi o takich wcięć, tak jak teraz zapałam z tyłu. Ale tak jest piękna. Naprawdę jest kolejną piękną sukienką. Ale będziecie jak potem jakieś wesela, poprawiny czy cokolwiek, będziecie mogli już wcześniej sobie na kimś przetestować sukienki, jak wyglądają. Czy to jest faktycznie to. Ładne to. Naprawdę ładne to. Ale to jest coś, co dla mnie jest znowu mało oryginalne. <laughs> Mało oryginalne. Nie jest złe, ale tu dla mnie główną robotę robi dekolt, no i ten rozpierdek. To jest zarąbiste w tej sukience.
Sukienka ostatnia z tej paczki już. Tak. O, to może być ładne, bo to ma wzory takie dla mnie przypominające wzory weselne. Oczywiście, że w cekiny, ale zobaczcie tutaj, co się dzieje. Ramionczka ma takie grubsze, na szerszym ramionczku. Znowu dekolt będzie tutaj fajnie powinien wyglądać, tylko on tu nie ma miseczek, na mnie to może wisieć. Zobaczcie, tu ma siateczkę. To jest ładne, długie coś. To trzeba szybko założyć. Widzicie te wzory? To było takie ślubne. Skakujemy. Czy ona nie ma tu z boku? Nie, ona nie ma tu z boku, dobra. Powiem Wam, że to jest coś zbliżonego temu, co poszukuję, bo ja generalnie byłam na weselu, gdzie panna młoda miała bardzo podobną sukienkę do tej, co ja mam, ale ważne jest to, że jakby moja figura i moja uroda ładnie w niej wygląda. Co jest do zmiany, jakbym miała ją zostawić, no to na pewno ją skracamy, tak? No bo nie da się tym tańczyć. <sighs> Siatka. Siatkę ktoś tu fatalnie, znaczy wiecie, to jest też chodzi o karnację, być może jak ja byłabym opalona, to by lepiej wyglądało, ale jak ja bym sobie ją zostawiła, to nawet można z krawcową pogadać, bo ona tutaj nie ma żadnej miseczki. Czy mogła od środka dać jakąś miseczkę i wtedy to może by tutaj złapało sztywności i dzięki temu tu w ogóle by nic nie musiało być, tylko taki seksowny dekolt. Pokażę Wam plecy, w ogóle robotę robią tu szerokie moim zdaniem ramionczka. No wygląda to pięknie. Bardzo ładnie. Nawet jeśli bym już się pokusiła o to, żeby krawcowa ją zobaczyła, to możemy przecież zawsze dorobić też jakiegoś rozpierdaczka tu seksownego, nie? Aczkolwiek to, że ona jest taka długa i przylegająca, to też ma swój urok, ale no te wzory i tak ona się mieni, sami zobaczcie. Siatka teraz odstrasza, co? Ja wiem. Nie, ta sukienka naprawdę jest godna uwagi, żeby się nad nią zastanowić, tylko ewentualnie małe wprowadzić zmiany. No, to jest fajne. Otwieramy kolejną paczuchę. Czuć, że tutaj są cekiny złota. Nie wiem, co to jest, nic mi na razie nie mówi. Na pewno przyjemne. Ej, przyjemne są te niektóre cekiny. Bo te na początku, co przymierzałam, to gryzły. Od razu dotyka. Szczerze? Nie wiem, co to jest. I nie wygląda, żeby to dobrze wyglądało tu. No dobra, ale jak zakładamy, to zakładamy.
Dziwne to. Nie sprawdziłam teraz na szybko, jak to wyglądało oryginalnie na zdjęciu, ale sami to ocenimy sobie przy montowaniu i wy oglądając. No nie jest to coś dla mnie, no nie. Jedyne co, to powiem wam, że ekspres szybko się zapiął, jak nie w tych wszystkich cekinach. Ale to jest straszne. Ma rozpierdak, żeby nie było, coś tu ma. W ogóle podszewka jakaś mega długa. No jestem ciekawa, jak to wygląda oryginalnie. To sobie, na pewno myślę, że te cycki były, jak były zrobione, ona by też nabrała innego uroku. Ale takie dziwne tutaj te ma... Tutaj jakieś takie, ja nie wiem. Jaka w ogóle mało plecy widać, mało seksu tu jest w tym. A ja takich nie lubię. Ściągamy to, bo to nie to. Ostatnia z tej paczki. Mam tu, słuchajcie, małego pomocnika, moją mamę. Pomaga mi zapinać te wszystkie sukienki, bo tak to bym musiała do niej latać góra, dół. No bo mówmy się, zapiąć od tyłu sukienkę, która jeszcze ma cekiny, to nie jest jakieś coś łatwego. Gładką to jeszcze zapniemy. O wow. Tu mamy szarość, srebro wkracza w grę. Zabezpieczona, widzę tu folijkami wszędzie. Na ramionczkach cienkich. To bardzo ładnie wyglądało na zdjęciach. Już wiem, co to jest. To bardzo ładnie wyglądało na zdjęciach. Zobaczcie to. Po prostu zakładamy. O, to ma jeszcze takie tutaj kółeczka. Oryginalna sukienka, bardzo oryginalna. Myślę, że tutaj tylko jedynym minusem jest światło, że nie odda. Zobaczcie, bo tu są takie kręgi, widzicie? To Wam tu może tego nie oddać. Tu brakuje dużego cyca do tej sukienki. Jakby to był duży cyc, to od razu jestem przekonana, że ta sukienka by razy 10 miała ocenę. Piękny jest tył, z który ma też rozpierdaczek, zobaczcie. I tutaj mama od razu na co zwróciła uwagę, to na wycięcie tutaj, o, to, ramionczka. Troszeczkę, o, teraz troszeczkę lepsze światło wpadło. Jest to oryginalne, jest to coś innego. Myślę, że tu dużo by też robiła biżuteria, fryzura i to by też nabrało innego blasku. Nawet może nie do końca byłaby ona do skrócenia, bo jak tak chodzę, to nie jest źle. Chociaż ja nie będę miała takich chyba wysokich szpilek. Nie mam słów. Zostawmy to bez zakończenia.